Dlaczego szkło? Nie lubię powtarzalności. Nazywam się Adam Orzechowski i zajmuję się tworzeniem dzieł sztuki, no głównie ze szkła. Sztuka jest jakby zakodowana genetycznie we mnie, bo była w moim życiu od zawsze. Każda moja praca jest wypadkową zdobytego doświadczenia, pasji i ciężkiej pracy. Sztuka jest tym, czym komunikuję się ze światem.